Witam YouTube! Witam, obiecałem, jest nowa seria na kanale Humankind, gra, gdzie się wstrzymywałem rękoma i nogami, żeby tylko, czy tam rękami i nogami, żeby tylko w to nie grać i tak dalej, i tak dalej, bo dynamiczne cywilizacje nie podobały mi się, no ale cywilizacja siedem wyszła, musiały mi się zacząć podobać, no i teraz sobie w to y, zagraliśmy jeden raz, pierwsze wrażenia były pozytywne, więc postanowiłem, że to sobie przetestujemy, tym bardziej, że wam się to podobało. Zobaczymy, ile ta seria wytrwa, w sensie ile ja wytrzymam, jak wy będziecie to oglądać i tak dalej, i tak dalej. Yy, zaczniemy sobie od nowa. Ja sobie trochę pograłem, ten early game przynajmniej, i polecimy sobie oczywiście z samouczkiem, <laughs> hehe, bo jednak bez to była katorga. No, jedziemy po prostu, nie przebierając dalej w słowach. Jesteśmy w grze Narodziny Ludzkości, ale wy to pewnie znacie, ja nie do końca. Dobra, ale to już sobie wtedy też załatwiliśmy. Już teraz wiem mniej więcej, co jest pięć. Nie wiem jeszcze do końca, co są za surowce i tak dalej i tak dalej, ale no. Yy, dobra, tutaj mamy naszych gru naszą grupę łowiecką. Wiem, że musimy sobie zbierać żarcia i każdy z tych tutaj albo polowanie, albo jakieś gwiazdki wiedzy, albo jeszcze tutaj gwiazdka rozwoju, czyli jak nasi tutaj yy, żołnierze, nasze oddziały się rozmnożą jedząc, jakkolwiek to brzmi, to wtedy też zdobywamy te, te. Jak zdobędziemy pięć, to dostajemy gwiazdkę i wtedy się możemy rozwijać. To jest epoka jak plemię nomadów. No, jedziemy z koksem. Dawaj, żarełko.
Delicious. Though next time it might be better if you washed it first.
dziesięć od razu. Might be better. Might be better. Kurde, ładne to jest ten Humankind. Nie powiem, że nie. Bardzo tutaj przyjemnie też chodzi. Optymalizacja spoko, chociaż ja wiem, że gierka ma już swoje lata, ale ten teren jest płaski. Jak mówiłem, że cywilizacja siedem jest płaska, to, to Humankind jest płaski do kwadratu. Jeżeli chodzi o teren. I nie chcę przez to powiedzieć, że jest jakiś brzydki, obrzydliwy czy coś w ten deseń. Po prostu to jest taka ogólnie chyba Amplitude tak lubi te swoje gry takie płaskie trochę robić. Chociaż Endless Legend miał ten teren taki bardziej trzy D. Albo taki bio po prostu trafiliśmy. Dobra, dawaj jakieś tutaj... To w ogóle jakie miejsce startowe się wydaje? Tylko że jak założymy tu, to nie wiem, czy będziemy z tego korzystać, czy nie. Ale tu jest jakoś mega dużo surowców. Tutaj nauka. Uuu, tu kogoś się spotkaliśmy. Możemy ich zabić? No ciekawe. I co, jak go pokonamy, to od razu już jednych nie będzie, tak? A jak czemu on ma jakąś, jakąś konnicę? Nie wiem, czy ja się chcę z nim bić. Tak szczerze, spróbujmy go ominąć. A czemu idziesz też? Nie, on, on się chce bić z nami.
If you learn nothing else, you could learn what killed them.
dwadzieścia osób, jakieś achievementy tutaj lecą. Dobra, tu się spróbuję wycofać. Gdzieś są jakieś zwierzęta, żeby polować. Dobra, nie chcę się, przestraszył się. O, żarcie! Idziemy go, dojeżdżamy. A nie, bo nie, myślałem, że się rozmnożymy. Fuck. Yy, kurde, kurde, kurde. Tu nic nie ma nowego. Ale idźmy obok niego. Tak blisko. Może nam szczęście dopisze. Jakieś jedzenie spotkamy. Tutaj mamy naukę znowu.
Jest żarcie. Idziemy po to żarcie i walimy go na pipi. Ha! Gdzie jesteś? Gonimy.
Onwards. Uh-huh.
Ale, ale, ale oba oddziały.
Mm-hmm. This way.
Dawaj, dawaj. Nie, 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 poczekaj.
Swift. We move.
Historię gwiazd. Czekaj, dziwne rzeczy się tu dzieją strasznie. dwadzieścia grupa łowiecka. Nam się od razu rozwinie. Przeznaczenie na pierwszy plan zaczniemy opowieść o naszym wzroście i dominacji. dwadzieścia do... To jest kultura chyba, nie? Wpływy, wpływy. Znane wpływy można wykorzystać, aby łączyć miasta, przejmować cuda kultury i powiększać imperium, ustanawiając i przełączając posterunki. Dobre, ale, ale, ale to mi się wydaje na razie lepsze na tym etapie gry. Bo dodatkowo się powiększyliśmy i może będziemy w stanie ich naprawdę, kurde, tutaj zmiażdżyć.
Onwards.
Tym bardziej, że gość postawił posterunek. No jak ja mam to zniszczyć? Nie da się? Atak. Splądruj. Ile to trwa tu? dziesięć tur to trwa, co ty gadasz do mnie teraz?
Mm-hmm.
A tu się dzieją dzikie rzeczy teraz.
Bloody and smelly, aren't they? History may be changed by battles, but that doesn't mean they're enjoyable.
Ale czekajcie. Atakuje nas jakiś dzik. Kolorowe pola reprezentują strefę rozmieszczenia obu armii. No. Dobra, rozumiem. Rozumiem, chociaż pewnie nie rozumiem. Aha. A ci, rozumiem, to posiłki są i one też tu będą, tak? A to jest jako wsparcie. Yy, każdej turze rozgrywa się kilka rund, informacja o liczbie tur, ok. No ale daj mi to wsparcie. Typie. Wróg ma przewagę, no chyba was Bóg opuścił.
Beyond us.
Eee, oni są silniejsi w ogóle. Co ty gadasz?
Nature forbids us.
Dobra, więcej stracili. Ale czemu nie możemy wesprzeć się? Armia toczy bitwę i nie może wyruszyć przed jej... Oni się biją? Zaatakuj jednostkę, przesuń. Jak my ich zaatakujemy, to lepiej stać w miejscu. Niech oni nas atakują. Aha, dupa. Wcale nie lepiej. Zwycięstwo. A, bo utrzymaliśmy to pole, tak? A tu? Aha, nie mogliśmy, bo oni się też bili. Dobra. Yy, natychmiastowe rozwiązanie. Myślę, że po prostu to szybciej załatwi. No i dobra, i co? I przegrał komputer? A I czy nie jeszcze? Jeszcze chyba nie, co? Dobra, ty to plądruj.
Fire be with us!
To zamykamy. Jakie tu się dzi- dzikie rzeczy dzieją. Tu jeszcze mamut niech przyjdzie i nas zacznie pizgać. Kurde, wolałbym się zamienić. O nie!
This way.
Czyli jeszcze, jeszcze żyją bydlaki śmierdzące. <gasps> Tu jest jedzenie.
This
Daj, kurwa, zostaw to. Nie, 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 nie chcę się bić.
onward.
Spir... Ach.
Nature forbids.
Bitwa ręczna, tutaj sieć. Ale ci się nie biją, to posiłki będziemy mogli przynieść.
We are not.
Nie można tego zrobić, ponieważ działanie jest zablokowane. Przejść do epoki musisz... Aha, trzeba mieć... Rozumiem, dobra. Unlucky. No my tego chyba dobrze robimy, co? Że pilnujemy. Tylko. No i proste, byczku. Łatwo z wami. Łatwiutko. Dobra, i, i co teraz? Kto się może ruszyć? No user interface tutaj bardzo ładny, ale gdzie nie kliknę, to coś wyskakuje.
Onwards.
Teraz dwie tury i to się, po, i to się postawi. Nie zdążymy tego splądrować chyba, co? Przed tym. A w ogóle szybko chłop strasznie... A ja tu chciałem mieć miasto, stary. Zalążek nadziei na przywódcy. To, to akurat skojarzę, pamiętam to.
We move.
Mamut, odejdź. Nara.
Onwards.
Oni to już się chyba sami wypieprzą. Czy pomożemy im?
Together.
Pomożemy wam. A to co to nie... Ach, Jezu, przecież dobra.
For the tribe.
Nie, odejdź, odejdź. Nie, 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 nie. No, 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 no. Dobra, podnoszę tą... Gdzie się wycofujecie? Chryste, tak daleko, ależ tu jest nieogar jeden wielki, co? Dobra, gwiazdka epoki zdobyto. Zajebiście. Kulturowy kamień milowy. Ja bym chciał Egipt brać. To jest Egipt, wygląda jak Egipt, nie? Więcej szczegółów. Kultura Karal. To nie Egipt. Tu jest Egipt. Ja chcę Egipt, przyjmij Egipt. Egipt zawsze, Egipt zawsze na propsie, zawsze dobry. Prosty. Teraz tak, gdzie my na brak przylegającego terytorium. Jezus Maria. Zaraz. Splądrujemy to gówno i to, to jest nasze terytorium i koniec. Dodaję dziedziczoną cechę szalu, szachulec, plus jeden przemysł na ludność lub miasto, a astronomia nauka. Yy, produkcja jest zawsze na propsie, więc myślę, że nie można iść źle wybierając produkcję.
Ah, the challenges. Now there's something. Entering this era as the Egyptians, then?
Yeah, Egipcjanie.
No prizes for guessing how you plan to leave your mark.
Dobrze. Dwie tury, tak? Ale plądruj dzielnicę i ona zniknie? Czy się robię w balona? Bo tego nie wiem. <laughs> Się okaże, że zostaniemy z palcem w nocniku. Że z ręką w nocniku. I tam jest jakieś... No wszędzie tu się... Jaki to spawn dziwny był.
They have a certain appeal, the Olmecs. Be careful that your people don't start liking the neighbors more than you.
O, to jest terytorium do wzięcia jak coś. To zobaczymy zaraz. Co to jest? Jakiś kawa... To jest... Uuu, to jest cud. Coś takiego jak cud chyba, nie? Chyba tak. Dobra, to ja tutaj chcę. Azyl. Co to jest? Bogaty zróżnicowane śledzisko, sporo bogactw do złupienia. Z tego matecznika pochodzi niegroźna fauna przemierzająca okolice. Dobra, yy, stawiamy. Tylko tu nie ma za bardzo jakich dobrych tych mieć. Terenów. Żarcie tu zerowe, ale tu gdzie ten mamut stoi, wydaje mi się, że byłoby najbardziej optymalne. Mielibyśmy wtedy tutaj tą oazę, plus jeszcze tamto. Dobra, to trzeba mamuta stąd po prostu przegonić.
The first ransack. I wouldn't call it elegant, but it may teach them to keep their doors
<gasps> Fuck yeah! Dawaj, dawaj! Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. W sensie, a, okej, dobra, kumam. Ku, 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 kumam. Postawię w tym samym miejscu, co oni postawili. Lasy, drzewka, żarcie. Stawiamy w tym samym miejscu. Pójdziemy tak jak A I szło. <laughs> Natychmiastowe rozwiązanie. Straciłem oddział? No nie gadaj. Dobra, nie było to worth it, nie było to mądre. Panel technologii. Przejść do ekranu technologii. No, i to jest drzewko, widzicie. Mamy podzielone na epoki, wszystko widzimy elegancko. Kalendarz. Mieszkańcy nowo powstałych osiedli ludzkich potrzebują sposobu śledzenia i zorganizowania. Ale co to? A, tu są, tu że daje. Dzielnica rzemieś rzemieślnicza. Trzy fundusze na, na przylegające dzielnice targowa. Wydobywa zasoby luksusowe ze źródła. Tutaj mamy konie, obory, konni zwiadowcy, wykarczować las, skład drewna, łucznicy, łucznicy zawsze spoko, garnizon, wojownicy. To kalendarz, poproszę na początek. O co, my, co to daje? Sól. Na wszystkie miasta plus pięć do żywności, stabilności. Okej. Naprężone muskuły pozwala... Strasznie dużo jest takich tych. W sensie, jak się to widzi pierwszy raz, rozwiąż jednostki. Ja nie chcę rozwiązywać. Czemu mam rozwiązywać jednostkę? No way, bro. Not a chance. Czy przyjmujesz ofertę?
Something to make our affairs more civil?
Nubijczycy, goniłem was, to ja wasze miasto spizgałem.
Fascinating.
Oto jak na dyplomację gry Humankind. To będziesz zarządzać relacjami dyplomatycznymi z obcymi imperiami, choć jest to jeden z systemów, który na pierwszy rzut oka wydaje się złożony. Pamiętaj, że do zrozumienia gry i jej niuansów potrzeba kilku rozgrywek. A tam pierdzielenie. Stan relacji, pokój.
Wyłącznie z... Okej. Poprawę waszych relacji. Okej.
A proposal as fair as a summer's day.
Okay.
We accept.
Dobra. Wracajcie do domu, ziomeczki.
We feel this proposal would benefit all.
Ha, bolało, jak dostaliście po dupce, ale dobra, na razie może być peace.
Accepted.
Na razie może być peace. No problem for me. No problemos for me. Teraz jak to miasto się... Dostajecie do miasta teraz w tryb naprężone muskuły? Nie. Yy... Ile tur musi mu minąć? Jedna tura jeszcze, dobra. Rozumiem, rozumiem. Dużo mamutów. Nie powiem, że nie. Tu już coś budują? Ta, już szybciej mają po prostu. Ale to komputer, A I oszukuje na sto procent.
Over this way. Off we go.
Na sto procent. Wyświetl znacznik, jak nimi sobie po prostu stać? Przenieść? Nie. Rozwiąż też nie. Gotowość. Nie można ich tutaj sobie, żeby stali na defensie?
Follow me.
Pewnie gdzieś można, tylko nie... A, tu jest to. Takie małe, pomiń, okej.
By building an outpost, claiming territory this easy.
Możesz wybudować pierwsze miasto i teraz, wiecie, będę wiedział chyba, gdzie kliknąć, nie tak jak w tym pierwszym tym.
The trick, of course, is keeping it.
Tu, proszę, rozwiń posterunek w miasto.
A first city constructed. Walls, roofs, an outhouse.
Yeah, wow. Wow, awesome, bro.
Ah, the luxuries of civilization.
Oh yeah. Alright, dzielnice. Przemysł, y, żarcie najpierw, please. Najpierw żarcie. A to nam zwiększy tylko z dwóch do trzech. Tutaj, bo to jest las, okej, okej. I understand. Tutaj kopalnie. Do kopalni to jeszcze osiem tur zostało, żeby się zbadało. A to zakład garncarski oferuje wszechstronną przemysłową możliwość, nowe możliwości. cztery do wpływu. Też niby spoko. To połączenie najpyszniejszego jedzenia dobrych napojów. Zapewnia stan uczta. Koszt pięćset produkcji. Uuu, fuck. trzydzieści cztery tury. No, nie mamy za dużo tej produkcji je-, jeszcze. Gdzie tutaj pokazuje mi rozwój do kolejnego obywatela? dwanaście na turę.
Podobny to jest system do tego z Endless, z Endless Legend, co, co, pamię-, co pamiętam, co kojarzę, bo pamiętać nie pamiętam. Za dobrze. Zniszczyć dzielnicę, nie chcę niszczyć dzielnica. Piramidy, jeden do wpływu, trzy przemysłu. Przemysł na przylegające dzielnice wytwórcza, jedno miejsce na pracownika miasta lub posterunek. Okej. Dobra. Dawaj. Tą farmę w takim razie tu. No. Możemy za sto sześćdziesiąt pięć kasy postawić to od razu. Gdzie są nasze finanse? Tutaj sześćdziesiąt trzy i trzy na turę. No to nas nie stać. Dobra, ale wami to musimy chyba latać i zwiedzać, co? Poszukiwać mięsa. O, co to? Mogę tam wejść? Nie mogę. Powstała naciskowa informacja wywiadowcza. Przyczyną jej powstania jest roszczenia, pojawiła się na terytorium ogarnięte kryzysem. Zbierz informację agenta albo zyskać nacisk. No nie mam agenta. To nie, nie zbierzemy. Co tu się dzieje? Spory o stada. Zignorować. Te sprawy to wewnętrzne problemy. Każde dziecko powinno otrzymać równą część majątku ruchomego i nieruchomego. Nie będziemy rozcieńczać linii rodowych. Pierworodni otrzymają dobra materialne. Dzielimy porówno. fifty fifty, guys. Ideologię. Okej. Okay. Wybory w zakresie zasad lub podczas konkretnych wydarzeń wpłyną na ideologię, zapewnią różne premie. Dobrze. Stabilizacja dziewięćdziesiąt procent. Okej, alright. Przechodzenie przywódczyni Wang Zeny i Olmekowie za dwie tury. Whatever that means. Dobra, wyjdźcie do góry. Który się jeszcze nie ruszył? Ham. Co tu mamy? Wielki krok. Po opuszczeniu neolitu zmieniły się zasady zdobywania sławy. Grę wygra Imperium z największą sławą, dlatego musisz wiedzieć, jak ją zdobywać. Idziemy po to. Świeci się, podnosimy. Proste zasady. Istotne wydarzenie.
You seized these lands illegitimately. Release them or face grave results.
Przekażmy... Dobra, weź ty się pizgnij w łeb.
That's a lost opportunity. I refuse you.
Tak po prostu. Czy ja mogę produkować równocześnie parę rzeczy? Stabilność miasta to stopień kontroli, jaki posiadasz nad jego ludnością. Spadek stabilności poniżej pewnego poziomu jest źródłem problemów. Aha. Biednemu to zawsze wiatr w oczy. To działanie powiązane kultury oparte o budownictwo. Wybierz swoje miasto za pomocą i aktywuj muskuły za pomocą myszki, aby zmienić sto procent generowane przez miasto nauki i funduszy oraz nadwyżkę żywności w przemysł. No nie chcemy tego robić. My chcemy się rozwijać. A nie widzę tutaj jeszcze naszych obywateli do zarządzania. A mamy zero na osiem. Produkcja w twoim mieście. Aby utrzymać wzrost, obecnie miasto zyskuje jeden ludność co sześć tur. Otrzymano żądanie. A to jest stary ten. Dobra, niech ona utka, bo naprawdę zaraz się zdenerwuje, zrobimy sobie armię zniszczenia. Gwiazdę śmierci w Humankindzie. Wycofaj się tam, wydupiaj. Nie chcę się bić. Dalej nie możecie uciec? Do wody jeszcze wskoczcie może, co? Stabilności widzę, że chyba delikatnie mówiąc brakuje. Może nie. Osmoza technologiczna. Jeżeli terytorium należące do jednego z twoich miast znajduje się w strefie wpływu przyjaznej kultury, w pewnym momencie uzyskasz możliwość pozyskania jednej z jej technologii za określoną cenę. Osmoza. Okej. Za odpowiedniego price'a. No czekam na tę farbę. O, mamy jednego ludzia. Jednego ludka mamy. Szałwia. Hmm. Jedna tura i będziemy mogli coś wykminić. Sobie, yy, ale kurde, pokaż mi to. Jakie roszczenie? Gdzie to jest? A, to są po prostu informacje, tak? Dobra. Mamy tą farbę?
To jest farma niby, tak? Minus dziesięć do stabilności. Okej. Coś no nie okej, ale rozumiem. Teraz by się przydało postawić jakąś taką właśnie zajebistą dzielnicę produkcyjną. No tak na logikę myślę. Myślę, że tak na logiczkę. Albo poczekać jedną turę i będziemy mogli postawić kopalnię. Tylko co za tą jedną turę będziemy robić? No nic nie musimy. Or postawimy teraz i potem, i potem zmienimy. Nie mogę się wycofać. No i rozjebał mi oddział, typ. Ała. Opracowany kalendarz. I dostaliśmy jeszcze magazyn zbożowy. Dwa do żywności na rolnika, jedno miejsce rolnika. Ekstra. Coś ona od nas chce, bardzo nas nie lubi, przez to, że przegrała chyba parę razy potyczki. Broń biała. Okej, tropiciel, okej. I kopalnię możemy stawiać tutaj. Albo tam. Ja wybieram chyba to, co to jest? Szałwia, trzy żywności na centrum administracyjne, a to przemysł. Nie, no to na pewno stawiamy sobie tutaj kopalnię. Kopalnię naszą. No, za szybko chyba user interface pochwaliłem, bo tam było coś niewidocznego. Bo się schowało. Dobra, ale nie powiem, intensywna minigierka na samym początku była, jak ich tam ganialiśmy i potem spotkaliśmy jeszcze jednego i ten jeszcze jeden chciał nas zbić. I tak. Pokaż, ten ekran technologii jest ładnie zrobiony. Obory. Koni zwiadowcy. Ja bym chciał łuczników w pierwszej kolejności. W pierwszej kolejności, jak tam wygląda? siedemdziesiąt cztery. I jeszcze w Endless Legend chyba można było płacić za to, żeby populację sobie od razu przyspieszać. Ale ja nie jestem pewien. Dobra, tu dajmy jeszcze jedną turkę nimi. Opracowano ciesielstwo. I to jedenaście tur minęło, jak tam jedenaście tur pokazało, co to idzie. Lapita jakaś. Holy shit. Łuczników trzeba zrobić.
Kupiłbym ich za hajs. Ale I don't have hajs. Nie atakuj. No. Uff. Licho nie śpi. Dobra, to ci łucznicy na pewno nam pomogą. Na sto procent. To był dobry wybór. Tylko stracimy jednego ziomeczka wtedy tutaj. Do pracy. Rąk do pracy. Rąk do pracy mało. Zdecydowanie za mało. Domestykacja. Co to jest? Konie. Od wspaniałych rumaków po konie pociągowe. Dumne zwierzęta. Ekstra. Też będziemy mieć konnicę zaraz. I was dojedziemy. Ale to już w kolejnym odcinku, drodzy widzowie, ponieważ na dzisiaj to tyle. Dzięki za oglądanie. Jeżeli się podobało, kciuk lub łapa w górę, komentarz na zasięgu również mile widziany, no i oczywiście subskrypcja. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach z Humankinda i innych gier strategicznych. Trzymajcie się, na razie, cześć, pa!